Halo? Dzień dobry?
Dzień dobry.
Co to jest?
Centrum Ogrodnicze.
A, dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
Bele dziele tej strony. Proszę pani, trawka?
Chwileczkę.
Słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trawka?
Halo? O.
Dzień dobry, trawka?
Czy trawy, znaczy, czy, nie wiem o co pan pyta. Trawy, o trawę? O
Tak.
Tak, jest trawa.
O, to dobrze. A jaka amsterdamska?
Nie, jest trawa. Zaraz chwileczkę, dobrze?
Dobrze? Przepraszam, ja się zaciągnie trawką.
Halo,
Dobra, trawka nie jest zła. No?
Jest trawa z Iławy.
Z Iławy, Polska?
Tak.
Aha, ale to jest samosiejka?
Czy samosiejka?
Tak.
Nie, nie, nie.
A, bo ja mam, proszę pani, dwie działki teraz, ale ja to mam, proszę pani, przywiozła z Kamerun.
Tak?
Z Kamerun.
Tak? Tak?
Proszę pani, mi się kończy to. O, i cała mocna jest?
Tak, tak, tak. Przystosowane do polskich warunków.
Przystosowana, przepraszam, się zaciągnę.
Tak.
Lubi pani reggae?
Nie.
O, szkoda, bo ja śpiewam reggae, murzyny jestem, śpiewam reggae. Proszę pani, ile za jedną?
Zaraz chwileczkę sprawdzę, dobrze? Na kasie.
Dobrze.
Halo?
Halo?
9,90 pół kilo.
Pół kilo?
Tak.
Bardzo tanio, przepraszam, zaciągnę się. A proszę pani, to jest pół kilo, tak? A czy macie bibułki do tego?
Nie, proszę pana.
A co, z czym to sprzedajecie, przepraszam?
W opakowaniach kartonowych.
W kartonie. Dobrze, proszę pani, pół kilo bardzo tanie to jest. Czy mogę, a macie oprzyrządowanie?
Tak, tak.
Fifki jakieś, fajki?
Nie, proszę pana, to nie jest trawa do palenia, tylko do wysiewu.